Dzień dobry, kochani. Dzisiaj robimy odcinek taki ASMR. Taki, że jeżeli ja się przechylam, to powinniście słyszeć to z drugiej strony. Bardzo serdecznie chciałem podziękować za wszystkie suby. Jest was już 270. Naprawdę 270. Niesamowity wzrost. Bardzo chciałem za to podziękować, za każdy z nich. Są naprawdę ważne. Dziękuję, że poświęcacie mi swój czas i mam nadzieję, że go wam nie marnuję za bardzo. Odcinki są krótkie, więc może aż tak bardzo nie. Bo pamiętajcie, że oglądając dziękuję za suby, ja nie daję gwarancji zwrotu czasu. Czas jest niezwracalny. Dziękuję, że jesteście. Mam nadzieję, że zobaczymy się też jutro. Miłego weekendu, odpocznijcie, zbierzcie siły. Niech to będzie dobry weekend. Trzymajcie się dobrze. Jeżeli chcecie dostawać powiadomienia od YouTube'a, to oczywiście możecie włączyć dzwoneczek. Dajcie łapkę w górę, jeżeli ten odcinek Wam się podobał. I oczywiście, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to zapraszam do zostawienia subskrypcji. To bardzo pomaga i sprawia, że ten kanał się rozwija. Dziękuję jeszcze raz. Trzymajcie się. Widzimy się jutro. A teraz będzie kilka dźwięków, żeby to był taki odcinek ASMR, jak powinien być. Nie wiem, czy słyszycie, kot tam miaucze, więc to będzie pierwszy dźwięk. Tu mam jakieś lusterko. O. Wezmę jakąś książkę. O, słyszycie to? Chyba wystarczy. Dziękuję i do zobaczenia jutro. Pa!